Adaptacja metaboliczna, tak? Czyli organizm dostosuje się do ilości przyjmowanej energii, wątroba, serce, mózg, płuca, wszystko pracuje wolniej.
Co pan robi, że pan tak długo żyje, czy pani i tak dalej, to wszyscy zawsze mówią, nie przejadam się.
Pół tony, 500 kilo w martwym ciągu. Wystarczy w medycynie, co z tego, że działa, jak trzeba jeszcze udowodnić, że nie szkodzi. Organizm naprawdę bardzo boi się głodu.
Ten film ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Jest stwierdzeniem pewnych faktów. Nie stanowi on porady medycznej, diagnozy ani zaleceń leczniczych. Jeśli potrzebujesz diagnozy medycznej, udaj się do odpowiedniego specjalisty bądź lekarza. Stanowczo podkreślamy, że przekazywane w tym filmie informacje są niezgodne z aktualną wiedzą medycyny akademickiej.
Atia, super według mnie naukowiec, który mówi o tym, że predysponentem na długość życia, jednym z największych obecnie, jest siła uchwytu. Więc jeżeli zrzucę sobie wagę, wszystko jest okej, wszystko jest fajnie, a ja nie mogę ledwo dźwignąć z podłogi gdzieś tam zakupów, bo to się wszystko wydaje na początku fajnie. Tracę tą tkankę tłuszczową, przy tym idzie też woda. Spora część mięśni to jest woda. Więc tak naprawdę z jednej strony to jest proste, ale trzeba to robić z głową. I wyobraźmy sobie, że ktoś na te mięśnie naprawdę bardzo mocno pracuje i w jaki sposób później odpracować te mięśnie z kimś, kto tak naprawdę ma ciężko w ogóle gdzieś tam prowadzić nawet samą dietę, a co dopiero wprowadzać trening z progresywnym przeładowaniem, trening hipertroficzny, tak? No, to jest ciężkie. To jest bardzo ciężkie i trzeba na to zwracać uwagę. Tkanka mięśniowa to jest naprawdę bardzo istotna rzecz. I według mnie jedna z bardziej istotnych, kiedy nie wchodzi w grę jednostka chorobowa. Mój kościec i moje mięśnie determinują to, w zasadzie jak długo będę żył. Nie chcę teraz mówić dokładnie, bo teraz nie pamiętam tego badania, ale nie wiem, po tam chyba aż 65 czy 70 roku życia, jeżeli tam powiedzmy osoby starsze złamią biodro, to w ciągu 2 następnych lat umierają, tak? Kiedyś gdzieś o tym czytałem i też mnie to mocno zaciekawiło. I w kontekście właśnie tego, co mówi Atia, że powiedzmy facet ma się w dead hang, czyli zwis na drążku. Swoją wagę ma utrzymać przez 2 minuty. 90 sekund ma utrzymać kobieta. Ile to zrobi? I pytanie do was. Wiecie, ile procent, już nawet nie mówię kobiet, facetów, jest w stanie wycisnąć 100 kilo?
1% chyba, nie?
Nawet nie całe, od 1 do 5.
Od 1 do 5.
I tak mówię.
Ćwiczących około 25%. Tak z pamięci mówię.
Jestem w 1% ludzkości. <laughs>
Ale to wyobraźcie sobie, tak? Eddie Hall, on dźwignął pierwszy w zasadzie pół tony, 500 kilo w martwym ciągu. I też no, dużo głowa zrobiła, bo mówi, że wyobrażał sobie, że pod samochodem są jego dzieci. Krwotoku dostał, w ogóle oczy zamglone, dźwignął, tak?
No to widziałem to.
Więc stąd na początku już mówiłem, że dla mnie dieta i aktywność fizyczna, czy tak mówię, dieta i powiedzmy styl odżywiania, a aktywność fizyczna i trening, to wszystko powinno pójść razem, tak?
No, ale mi chodzi o...
Dobra, czyli, ale tak, ale
Tu Andrzej pytał o deficyty kaloryczne, nie? Co się w dłuższej perspektywie...
chodzi mi, bo tak, bo właśnie odpowiedziałeś mi na to pytanie, ale tak jakby w formie sportowców, nie? Czyli żeby nie tracić masy mięśniowej,
Mhm.
Tak, tak.
no bo szkoda, bo mięśnie są potrzebne do tego, żeby długo żyć, żeby być zdrowy.
Jeszcze bardziej w kierunku ludzi którzy działają profilaktycznie.
Dobra, ale teraz...
Sportowiec nie straci tyle masy mięśniowej, bo wprowadza trening.
Mhm.
Osoba, która nie trenuje, to oprócz tego, że z roku na rok, bo tam już 30, 40, 50 roku życia, traci tą tkankę mięśniową. I naprawdę ludzie przychodzą. Ile znacie osób, które są relatywnie zdrowe, starsze i nie są w stanie dojść do sklepu? Bo ja mam multum takich ludzi u mnie chociażby na osiedlu. I to jest moja odpowiedź na to, co ty mówisz. Nieumiejętna redukcja źle się kończy po prostu.
Dobra, czyli to już mamy bardzo ten, czyli jakby do tego, żebyśmy długo żyli, potrzebne są nam dwie rzeczy. Permanentnie niski poziom insuliny, czyli niska waga z jednej strony, tak, niska ilość tkanki tłuszczowej jakby. I to jest to, co jest bardzo ważne, jeśli chodzi o długowieczność, tak, bo zostały zrobione badania na stuparolatkach i wszyscy mieli permanentnie niski poziom insuliny. Dlatego nie widujemy otyłych 80-90-latków, bo jeśli ktoś już dożywa takiego wieku, to są zawsze to osoby szczupłe.
Dlatego, kochani, tu się wtrącę. Diety mainstreamowe, diety wysokowęglowodanowe promowane przez mainstreamowych dietetyków, czyli 5 posiłków opartych na węglowodanach, nie są na pewno dietami długowieczności.
Tak, to jest absolutne, to jest ta rzecz. Druga rzecz, co Łukasz teraz mówi, że jakby nasza długowieczność będzie powiązana z siłą naszych mięśni, tak?
Nawet jak się dobrze czują. Z mięśniami, tak. I to też są badania właśnie, że mięśnie nóg,
Czwórki, no właśnie,
Głównie chyba to.
których się w czwórki, nie?
czwórki, tak.
Których się często nie robi, bo ludzie nie chcą, to pomija się, nie?
Pomija się właśnie nogi. <laughs>
Tak, czwórki też dlatego, że czworogłowy jest po prostu największym mięśniem, nie?
No.
Więc praca z jednym mięśniem powoduje, że nie wiem, tam 20% naszej masy mięśniowej, czy tam ile, no nie wiem teraz ile to tam będzie akurat w tych czwórkach, ale od razu się do tego.
Tak, tak.
Tak samo jak maksymalny pułap tlenowy, VO2 max. O tym też Attia pisał multum i mówił o tym, jak z takiego słabego poziomu przejście w powiedzmy w poniżej średniej już około 25 czy tam 50% zmniejsza ryzyko przedwczesnej śmierci.
Tak.
Jeżeli jesteśmy w stanie między tam 50 a 75% dojść, to nawet 70% zmniejszamy ryzyko swojej śmierci. A wiecie, najwyższy poziom VO2 max, czyli tych elitarnych sportowców, to jest poniżej 2% ludzi na świecie. Dlatego ja uważam dalej i będę zawsze powtarzał, że jeżeli ktoś jest za pierwotnymi dietami, tak, jeżeli ktoś idzie w tym kierunku, że tak człowiek powinien żyć, pierwotnie trzeba się ruszać, tak?
No to pierwotnie też się dużo ruszaliśmy. No tak.
Do ruchu pewnie właśnie jeszcze zaraz dojdziemy, ale chciałbym jeszcze tą skończyć. To mamy te dwie rzeczy. Trzecia rzecz jest taka, że badania naukowe, które teraz zostały zrobione na, kurczę, nie wiem, teraz 95+ chyba, jeśli dobrze teraz powiem, czyli robili badania osobom, które dożyły wieku minimum 95+ i okazało się, i to były osoby zdrowe na ciele i umyśle, bo to jest bardzo ważne, czyli były badane osoby, które nie tylko dożyły takiego wieku, ale są sprawne, tak? I umysłowo, i w ciele, czyli mogą dojść, zrobić sobie same zakupy. Okazało się, że minimalny poziom cholesterolu, który tam u tych osób występuje, to jest 350+, tak? Czyli u osób starszych, na pewno u osób starszych, wysoki poziom cholesterolu jest niezbędny do tego, nie tylko po to, żeby długo żyć, ale też żeby być sprawnym na ciele i umyśle. No i to jest przynajmniej ta, no to jest jeszcze ta trzecia rzecz. No i to jest czwarta rzecz, o której ja zawsze, bo też jak byłem mały, to na to zwracałem mocną uwagę, te osoby stoparolatkowie zawsze jak zadają im pytania, zawsze, ja naprawdę nie słyszałem nigdy innej odpowiedzi, Co pan robi, że pan tak długo żyje, czy pani i tak dalej, to wszyscy zawsze mówią, nie przejadam się z jednej strony, tak? Czyli nie przejadanie się to nie chodzi o to, żeby mało jeść, bo to też jest, żeby to ktoś źle nie zrozumiał.
Tak.
Odpowiednio.
Tak, tylko chodzi o to, żeby jeść odpowiednio, czyli żeby jeść nie za dużo, ale że jeśli już jemy nie za dużo, to żebyśmy jedli te rzeczy, które nasz organizm potrzebuje.
Odżywczo, nie?
Tak, czyli żebyśmy jedli wysoko odżywczo, tak? No bo wiadomo, że możemy zjeść kilogram chleba z margaryną i nie wiem, z jakimś pomidorem, który jest szklarniowy i zrobiony na wacie.
Gęstość odżywcza. Nie?
No więc cóż z tego, że zjemy kilogram i się najemy, jak tam nie będzie nic czego nasz organizm, prawie nic, co nasz organizm potrzebuje, ale możemy zjeść, nie wiem, 200 gram surowej wątróbki i w tym 200 gramach surowej wątróbki będzie więcej wartości odżywczych niż ten chleb jedlibyśmy przez pół miesiąca. No tak, <laughs> nie? No tak to mniej więcej wygląda. Więc co? Dbamy o to, żeby cholesterol był wysoko, dbamy o to, żeby insulina była nisko i dbamy o to, żeby były mięśnie, czyli jemy wysoko białkowo.
Dbamy o ruch,
Tak? Wysoko białkowo i wysoko tłuszczowo.
robimy trening oporowy, no i chociaż spacerujemy.
Tak, i jeszcze ten, ale jeszcze, bo jeszcze tu, jeszcze tam ten, jeszcze raz zadam to pytanie, bo chciałbym tam usłyszeć, bo zadaję to pytanie po to, żeby chyba Seba też zrozumiał, o co chodzi, żeby dojść do tego jakby ten.
<laughs>
To, że dieta niskokaloryczna będzie w dłuższej perspektywie niezdrowa, bo będziemy tracić mięśnie, będziemy tracić wydajność i tak dalej.
A co z hormonami?
Tak, to jest jedna rzecz, nie, ale jest jeszcze taki moment, nie, Łukasz, to na pewno zauważyłeś, że jeśli ludzie przechodzą na dietę niskokaloryczną na dłuższy okres czasu, to to chudnięcie jest, a czy ono się zatrzymuje w pewnym momencie u niektórych ludzi, czy cały czas jest, jak jest cały czas mało kalorii?
Znaczy jest ten efekt plateau, czy potocznie jedni uznają to pojęcie, drudzy nie. Adaptacja metaboliczna, tak? Czyli organizm dostosuje się do ilości przyjmowanej energii, wątroba, serce, mózg, płuca, wszystko pracuje wolniej.
Właśnie.
Stąd my się możemy świetnie czuć. Wyjdziemy na 10. piętro, ja nie mam siły.
Mhm.
Bo weźmy pod uwagę, że nie wiem, jest ta redukcja, organizm też nie będzie oddawał tej tkanki tłuszczowej dużo. Widzieliśmy to na InBody, na pomiarach nieraz przychodziłem do ciebie, pokazywałem, leci ta tkanka tłuszczowa, zwłaszcza u kobiet, gdzie procentowo powinno być jej więcej, no bo potencjalnie ma utrzymać dwoje ludzi przy życiu, kobieta.
Mhm.
I zaczyna się problem, tak? To już wtedy to już częściej woda, czy nawet tkanka mięśniowa, organizm z tego będzie korzystał, niż permanentnie cały czas będzie ciągnął z tego tłuszczu. Wiecie, największą bolączką kiedyś ludzi, myślicie, że było co? Mówię o takich ludziach pierwotnych. Co najbardziej wzbudzało u nich strach? Co to wydzielanie kortyzolu gdzieś tam najbardziej wzmagało?
Kiedyś. No polowanie.
No. Człowiek był w stanie polować, czyli idziemy całym plemieniem w 20 na mamuta i przecież wiedzieliśmy, że któryś z nas nie przyjdzie, nie? Więc nie to, głód.
Głód.
Bo gdyby głód był mniej ważny, to by nie szli polować, bo w sumie przecież nie wszyscy przeżyją.
No tak, fajnie, no rozumiem teraz.
Kortyzolowy brzuszek. Jestem zestresowany, idzie to bardzo w cudzysłowie w brzuch. Więc organizm naprawdę bardzo boi się głodu. I teraz, wiecie, posty czy coś takiego, to jest wszystko super świetne. Mam narzędzia do tego, świetnie rób, tak? Ale ja zawsze powtarzam, jeżeli tak nie jedzenie jest świetne, to jedziemy do Afryki i wszyscy tam są zdrowi.
Tak, czyli niejedzenie jest świetne pod warunkiem, że idzie w parze z okresami anabolicznymi, czyli jedzeniowymi, tak?
No tam jest w innych tak, ale to jest w jakimś oknie czasowym. Tak.
Bo to tak...
Więc wszystko ma wtedy ręce i nogi, tak? A nie, że tylko skupiam się na tym, że jest post, tyle, tyle, koniec, tak?
Tak, właśnie o to chodzi.
Witajcie kochani.
Witajcie kochani.
Na początku bardzo serdecznie chcieliśmy wam podziękować za to, że oglądacie kanał Bez Recepty. Żebyśmy mogli regularnie tworzyć dla was treści, wymaga to naprawdę dużo czasu i wsparcia.
Tak, dlatego uruchomiliśmy coś takiego, żebyście mogli nas wesprzeć jak dwa progi wsparcia.
Jeśli wybierzesz dobre wsparcie, pokażesz, że jesteś częścią naszej społeczności, ale również dzięki tobie będziemy mogli tworzyć bardziej wartościowe treści, jak również zadbać o to, aby one wszystkie były regularne.
Jeśli wybierzesz mocne wsparcie, wtedy nie tylko będziesz miał satysfakcję, że nam pomagasz rozwijać kanał, ale również dostaniesz dostęp do ekskluzywnych materiałów i treści, których nie znajdziesz nigdzie indziej.
Dołączając, stajesz się częścią naszej społeczności, która nie tylko ogląda, ale również aktywnie wspiera i przyczynia się do rozwoju kanału Bez Recepty.
Wybierz poziom wsparcia, który jest dla ciebie najlepszy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Ja chciałbym jedną rzecz tylko tutaj do tego dopowiedzieć, bo Łukasz to tak fajnie powiedział naukowo, a ja bym chciał to tak trochę jakby uprościć, żeby każdy zrozumiał. Rzecz polega na tym, że każdy z nas ma pewien wydatek energetyczny, który musi być, nie? I takie osoby jak ja z ADHD, ten wydatek energetyczny mają na pewno większy niż takie osoby, które są, nie wiem, wolniejsze, tak, albo mniej się ruszają i tak dalej. I to jest wiadomo. Natomiast rzecz polega na tym, że teraz kiedy my na przykład, nie wiem, działamy, powiedzmy, żeby łatwo było policzyć, nie wiem, średnio 2,5 tysiąca kalorii, to jest tam powiedzmy, niech to będę, że to będzie ja, czyli jesteśmy na 2,5 tysiąca kalorii, to jest u mnie ten zero. Czyli wszystko to, co jest na chwilę obecną powyżej, może spowodować, że tam przybiorę na wadze, czyli procesy anaboliczne włączę, może tak to nazwijmy, a to, co poniżej, procesy kataboliczne. No i teraz zmniejszamy u ludzi z diety 2,5 na 1000 albo 1200, znaczy my tego nigdy nie robimy, nie? Może przy glejaku, może czasami by trzeba było zastosować taką dietę, ale to jest zupełnie inna jednostka chorobowa i zupełnie inny kontekst. I teraz organizm zaczyna, na początku chudniemy, no bo organizm potrzebuje 2,5, a my dostarczamy mu 1200, no więc organizm chudnie, no bo ten wydatek kaloryczny jest większy niż ten. Ale to, co powiedział Łukasz, ciało się dopasowywuje, czyli zwalnia serce, zwalnia wątroba, zwalniają narządy wewnętrzne, zwalnia oddech, zwalnia różne rzeczy.
Mózg.
I my po kilku miesiącach dochodzimy do tej granicy zero, no bo organizm musiał się do tego przystosować, no bo inaczej by umarł, tak?
Tak.
No bo taka jest prawda.
I teraz zacznij jeść trochę więcej.
I teraz mija, nie wiem, 2, 3, 4, 5 miesięcy, my dalej się głodzimy, no bo no kurczę, dieta 1000 kalorii, to nawet dla mnie to by była głodówa.
Ja <laughs> tyle zjadam na śniadanie, nie?
A to jest gorsze niż wejście w całkowity okres postu.
Z jajkami. Tak, i wtedy zaczynamy, jesteśmy w tym samym momencie i już przestajemy chudnąć. I teraz po kilku miesiącach mamy dość takiej, a nie innej diety, 5 posiłków dziennie, nie? <laughs> I do tego wszystkiego. Jeszcze w takim 1200 kalorii. Jeszcze, no nie wiem, dla mnie mało smaczne, no bo tam wiadomo, te posiłki z diety tradycyjnej są posiłkami, które mnie nie smakują. Po prostu już mi po tylu latach nie smakują. Więc nie mamy już, jesteśmy wycieńczeni, mamy ochotę jeść inaczej, mamy już dość, waga spadła tylko 10 kilo, a chcieliśmy 25 kilo, a i nie ma żadnych efektów. Więc w tym momencie najczęściej przychodzi załamanie, tak? Czyli brak tej determinacji, brak motywacji i ludzie wracają do jedzenia 2,5.
Nawet nie tyle. Potrafią wrócić do 1500 i zaczyna się magazynowanie tkanki tłuszczowej,
A dalej to ja.
No organizm
bo teraz BMR tak mocno spadł, że tak naprawdę te 1200, wszystko powyżej zaczyna organizm to magazynować, bo inaczej, jak wiecie, w tych powiedzmy już pierwotnych czasach, to jakby ludzie nabierali tej tkanki tłuszczowej, kiedy jedzą raz na kilka dni? Musieli, ten kortyzol to wszystko powodowało, że tkanka tłuszczowa musiała być magazynowana, tak? Człowiek nie wiedział, kiedy znowu zje. Teraz mamy wszystkie narzędzia i tak naprawdę człowiek też nieraz sam siebie po prostu lubi sabotować.
dostanie jedzenie.
Posty, tak jak ty mówisz, ty jesteś też specjalistą od tego, super świetnie. Mi się ostatnio...
Ale to jest w jakimś okresie czasu i dla oczyszczenia.
Tak, ale to robimy. Przecież hormon wzrostu jak mocno potrafi na poście podskoczyć, tak?
No tak, nawet do 2000%, nie nawet.
Ale no nie permanentnie i cały czas. Poza tym ktoś na diecie 1000 kalorii wejdzie na post i to nie jest taka reakcja jak ktoś, kto normalnie gdzieś tam je.
No nie, nie. Znaczy ja jestem przeciwnikiem deficytów kalorycznych. Nie? To często nieraz na kanale podkreślaliśmy, że dla mnie wejście w okres głodówki na kilka dni całkowicie, nawet z Agatką jak teraz nagrywałem, ona hormonalnie jest bardzo mocna, no to wiadomo, jak mamy hormony grelinę i leptynę, no to zauważyliśmy, że w okresach postu jakby te hormony się stają mało aktywne, nie? A jeżeli ty jesteś na deficycie kalorycznym, no to te hormony cały czas działają i leptyna powoduje, że ty ciągle jesteś głodny i zdenerwowany, żeby nie...
Dlatego trzeba organizm oszukać aktywnością fizyczną.
Tak, tak, tak.
Delikatny deficyt, a tak naprawdę aktywnością fizyczną, termogenezą ten organizm troszeczkę oszukać i wtedy to ma sens, że organizm naprawdę zawsze wie tak naprawdę lepiej.
Tak.
On nam nie mówi wielu rzeczy i tak naprawdę to my o wielu rzeczach nie wiemy, tak?
Tak. No nie, to jest tak mądre i skomplikowane urządzenie. Nie wiemy jeszcze. Myślę, że nauka wielu rzeczy nie odkryła.
I to jest mega, mega, mega istotne.
Tak samo my zastanawialiśmy się, to taka anegdotka, bo tam w komentarzach w nagraniu Agaty, gdzie wystąpiłem, no tam jakiś gość, że jest biologiem i że bzdury gadamy, oczywiście tam zaczął swoje wywody, że to tak nie działa fizjologicznie, a z Agatą zaczęliśmy tam opisać, niech wskaże badania. Nikt nie bada takich rzeczy. No kto badał głodówki 40-dniowe, czy jak się zachowuje metabolizm, co się dzieje tak naprawdę. No nie robią badań nad takim czymś, bo Nie prowadzi się takich badań po prostu. I organizm, naprawdę dziwne rzeczy się dzieją. Ja po 20 którymś dniu głodówki założyłem sobie CGM, tak? Czyli ten stały monitoring glukozy. Idąc na siłownię, żeby udowodnić, że ciało nasze jest w stanie wyprodukować energię z niczego de facto, bo 20 ileś dni już nie jadłem. Ja miałem cukier na siłowni około 140. Czyli zobaczcie, jak wątroba, tak, jak wątroba potrafi po 20 którymś dniu, tak?
Glukoneogeneza, organizm i tak wytworzy. Poza tym, jaki, zobacz, masa mięśniowa.
Tak.
Mięśnie to jest pojemnik na glukozę, na glikogen.
No tak, ale wiadomo, że na 20 dni nie starczy, nie?
Standardowo,
Ale...
ale ten glikogen i tak się odbudowuje.
Tak.
Nawet tłuszcz do glicerolu.
No, ale ten gość właśnie tam pisał w komentarzach, jako biolog i fizjolog, że nie ma takiej możliwości, że... Ale przecież z ciał ketonowych, tak? Z tłuszczu.
Ale tak, no z tłuszczu i tak to uzupełnimy.
Tak, i tak odbuduje, nie?
Organizm wytworzy. Glikogen się będzie uzupełniał po prostu trochę wolniej.
Tak.
Ale zawsze to nie jest tak, bo inaczej przecież no, glukoza co zniknie z organizmu?
Ale będzie odtwarzał. Byśmy... No tak, no właśnie o to mi
No nie, no
Nie może.
chodzi. No nie może, no
No nie może, bo by nas nie było, nie?
więc
dlatego mówię, że nikt tego nie bada i bardziej tu można już polegać na osobach doświadczonych w pewnych właśnie aspektach, nie? Bo tak jak mówię, wiele aspektów naszego organizmu jest nieprzebadanych. No,
Wiecie, bo badania naukowe badaniami naukowymi i one nie zawsze w praktyce się u nas sprawdzają, bo my czasami mamy, że mówię coś przeczytam, mówię, jo, ale mówię, mam to, mówię, kurde, eureka.
nie. Tak, to się robi jakąś grupę. No i tak samo u mnie, nie? No.
No i robimy jeden, drugi, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy, spróbujemy z pacjentami, nie ma żadnego efektu, nie? Ale pewne rzeczy są, bo ludzie, bo tam, no wiadomo, że tam medycy będą mówić, że to tylko badania naukowe i to tylko nasze badania naukowe, nie?
Tak.
No ale no, to tak.
Evidence-based medicine tylko i nic poza tym, nie?
Tak, zostawmy to. Są rzeczy, które są, nie wiem, mierzalne, albo my możemy poprzez doświadczenia je po prostu zaobserwować, nie?
Doświadczalne.
Więc jeśli widzimy, że obserwujemy, że na 10 osób, jeśli zmieniamy dietę i na 10 osób 8 idzie w tym kierunku, no to to jest dla mnie jedno z najbardziej wiarygodnych metod naukowych.
Tak.
Może nie wiemy jeszcze, w jaki sposób będzie to działać biochemicznie, bo to na to trzeba zrobić jakieś dalsze badania i tak dalej, na to potrzeba już wielkich profesorowych głów, którymi, no ja na przykład nie jestem taką profesorową głową, nie uważam się przynajmniej za taką, żeby gdzieś tam głęboko w tym siedzieć i to głębiej.
Bo czasami nie mamy pojęcia po prostu. Ale działa.
No ale skoro ja wiem, że wprowadzam takie zmiany żywieniowe i daję tu u 10 pacjentów z 10, 8, u 8, 9 taki efekt, no to to działa. Tak?
No tak samo u mnie wprowadzenie jakichś suplementów.
Tak, no i teraz i właśnie, tak, i teraz ludzie, którzy nie mają żadnego doświadczenia albo nie mają żadnych argumentów, jeśli, czyli, nie wiem, ci
Widzę, że to działa. Naukowcy.
tak, no, białe fartuchy powiedzmy, oni będą tak, jakie masz badania naukowe, pokaż nam, że to są badania. No my mamy doświadczenie, po prostu mamy doświadczenie, nie? Z jednej strony, tak?
wiecie, w medycynie jest też trochę tak, że czy w dietetyce chociażby akademickiej, bo to wiadomo, dietetycy to chcą być zawodem medycznym, tak? I chcą troszeczkę iść bardzo w tą stronę, żeby być w cudzysłowie dostrzeżeni, tak? No ja uważam, że skoro ktoś skończył studia, a ma też, no to już w pewnym sensie jest jakiś tam zawód medyczny, może nie do końca uregulowany, to już każdy tam ma swoje zdanie na ten temat, ale wystarczy w medycynie, co z tego, że działa, Jak trzeba jeszcze udowodnić, że nie szkodzi. Więc tak naprawdę ile lat i badań trzeba było przeprowadzać, że coś ewentualnie mi nie szkodzi, tak? Na dobrą sprawę to ciężkie dźwiganie też mi szkodzi.
No tak, jak źle podniesiesz, to też może zaszkodzić.
Efekt hormezy. Nawet jak podnosisz dobrze, to nie wiem, tak samo jak kiedyś pod kątem ćwiczeń, technika w martwym ciągu, tak? I w komentarzach oglądam, jak chłop dźwiga w martwym ciągu 350-400 kilo, ma koci grzbiet i nie, tak nie wolno, coś tam, no a facet dźwiga 400 kilo, odchodzi, śmieje się i wiesz, i ktoś go będzie pouczał,
Ale ci, co w martwym biorą 50, bo go będą pouczać, że źle to zrobił.
bo ma być
<laughs>
idealnie technicznie. No nie do końca, tak trochę brakuje takiego zrozumienia, że jeżeli faktycznie coś działa, no to też warto temu poświęcić trochę, a nie, że skoro coś działa, to w ogóle najpierw trzeba to zdyskredytować i przez lata, nie wiem, badać, że to ewentualnie nie szkodzi. I nikt kogoś do tego nie zmusza. Zrozumiecie, ja też nie chcę nikomu szkodzić, nikt z nas nie chce, ale jeżeli ktoś decyduje, widzi w tym gdzieś swoją drogę, no to okej, no ja trenuję, już prowadzę właściwie swój klub sportów walki i też, no, mam namawiać kogoś, żeby przyszedł i się okładał po twarzy, nie?
No tak.
No i dla wielu osób to jest, no można sobie zrobić krzywdę, właściwie na tym ten sport polega, tak?
Takie niebezpieczne, bo jeszcze oko można sobie podbić, Łukasz. <laughs>
Ale no jak ktoś chce, ja uważam, że buduje to ogrom charakteru. I uważam, że to jest warte tego i ryzyka kontuzji, których sam miałem po prostu multum. I czy bym zrobił to jeszcze raz? Pewnie, że tak. Więc co, nie wiem, no, też wiele komentarzy takich widzę. Ostatnio jakiś tam reportaż oglądam, że kobieta oglądała walkę MMA i mówi w ogóle w jakim to jest celu, że to jest w ogóle barbarzyństwo, że coś tam, no to wiecie, to jest cały czas jedno i to samo podejście. Brak takiego zrozumienia, tylko żeby jeden drugiemu gdzieś tam dowalił. I to jest złe.
No tak, to są jakieś światopoglądy też, jakieś swoje religie, wyznania, wierzenia i projekcje i tak dalej.
Projekcje swojego winy i wstydu na innych ludzi. No tam dużo by gadać. <laughs> Już trochę poruszaliśmy ten temat.
Tak. A jeszcze Łukasz właśnie jako aktywny cały czas sportowiec, żebyś powiedział, no bo ja mam duże doświadczenie i z powodu swoich jakichś tam problemów zdrowotnych zszedłem kiedyś, no i poszedłem w kierunku diet. W sumie no LCHF, keto, carnivore i na tym kierunku zauważyłem, że dobrze się czuję, że w wielu wysiłkach, w wielu aktywnościach nie przeszkadza mi to. W tym rodzaju odżywiania jestem od wielu, wielu lat i ta elastyczność metaboliczna u mnie na pewno jest bardzo na wysokim poziomie, tak? Mogę nie jeść kilka dni, nie mam problemów, mogę nażreć się lodów i też nie mam problemów, ewentualnie trochę brzuszka dostanę, ale to z wiadomych względów, tak? No ale wielu sportowców, których prowadzę, czy gdzieś tam mnie obserwują, komentują, no to mówią, że nie da się trenować zupełnie bez węglowodanów. Jakie jest twoje doświadczenie też, bo wiadomo, trzeba też rozróżnić treningi, bo jest polski taki karniwor, który biega maratony, ultramaratony, no to wiadomo, że przy takim długo trwającym wysiłku tlenowym, Można bez problemu jechać bez węgli, tak? Jak on zaadoptował swój organizm, nie musi uzupełniać się żelami, on tam rano zje kostkę masła i poleci te 40 czy 80 kilometrów. No co innego w sportach takich interwałowych, jak ty trenujesz, nie? Sporty walki, gdzie to jest szybko, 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 mocno dynamicznie i na pewno inny rodzaj odżywiania, na pewno troszkę, jakbyś powiedział, jako specjalista, który cały czas w tym jest i obraca się dalej w środowisku sportowym.
W dużym skrócie, no to powiedzmy wysiłek jest tlenowy i beztlenowy, tak?
No tak, żeby ludzie zrozumieli, bo nie oglądają nas, nas ogląda też dużo osób starszych, czyli wysiłki tlenowe to są takie, gdzie biegniemy, gdzie jest wolniejsze bicie serca, wolniejsze tętno i trwa to długo.
Wysiłek tlenowy,
Wysiłki beztlenowe to są szybkie, dynamiczne i krótkie.
Których brakuje nam oddechu.
W tlen. <laughs> Co nas przytyka?
tak, no w którym jest ograniczony dostęp do tlenu, o, w ten sposób, tak?
<laughs> Tak.
A wysiłek tlenowy, tłuszcz spala się głównie w obecności tlenu, beztlenowo z ograniczonym dostępem do tlenu, no to podstawą są jakby węglowodany.
To się zakłada, że do 40 sekund w ogóle to są wysiłki beztlenowe tam.
No, to jest różnie, ale zazwyczaj tak, to są wysiłki krótkotrwałe, tak?
Tak.
Czyli ten powiedzmy wysoki pułap, 90% około to maksymalnego. Ale finalnie wszystko zależy dla mnie od dwóch czynników, tak? Jaki to jest sport i druga sprawa, co mamy w głowie. Bo co z tego, że ktoś przeprowadzi, na przykład ma opcję przejść przez długotrwałą adaptację do diety tłuszczowej i ma opcję porównać swoje wyniki na tłuszczowej diecie, czyli typowo na przykład keto czy karni, i porównać to z dietą nawet niskowęglowodanową, bo TKD, tak? Celowana dieta ketogeniczna. Słyszeliście pewnie. To jest dieta, gdzie około treningowo wprowadza się węgle. I dlaczego się nazywa keto, skoro wprowadza się węgle? W najlepszych czasach, kiedy miałem 10 jednostek treningowych w tygodniu, teraz też staram się to utrzymać, no ale minimum jest 7, no to w dni, w które miałem trening siłownia rano, gdzieś jakieś sparingi wieczorem, to pod 200 gram węgli się zjadło i wieczorem już ciała ketonowe były.
I tak byłeś w ketozie.
To jest ta elastyczność metaboliczna, która gdzieś tam
Tak.
Ja bym chciał się tu zatrzymać, jeszcze raz to podkreślić, kochani, czyli normalnie ketoza uznaje się, że to jest te, powiedzmy te 30 gram węgli na dzień, tak? Ale przy takim wysiłku fizycznym i przy takiej elastyczności metabolicznej można zjeść nawet 200 gram węglowodanów dziennie, a i tak
Tak. No, to już jest sport wyczynowy, tak.
wykorzystać na trening.
Żeby ktoś nie zrozumiał, co siedzi na kanapie i też będzie jadł <laughs> 200 gram węgli dziennie.
wykorzystać, spalić, zużyć, tak, czyli przy bardzo dużym wysiłku fizycznym, tak?
10 jednostek treningowych.
I to ma być około treningowo, nie?
Organizm może to spalić i wieczorem z powrotem jesteśmy w stanie ketozy dietetycznej.
Dzięki, Łukasz, że przyjechałeś. Tym akcentem kończymy kolejny odcinek.
No i co? Zapraszamy, kochani, również do kolejnych odcinków. Każdy czwartek, godzina 19. Zapraszamy na kanał Bez Recepty, a i zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału, ażeby wam te ciekawe odcinki nigdy nie umykały.